Cześć wszystkim! Dzięki uprzejmości firmy Mova mam okazję przedstawić Wam szczegółową recenzję najnowszego robota sprzątająco-mopującego Mova P pięćdziesiąt Ultra. To zaawansowane urządzenie obiecuje zrewolucjonizować codzienne porządki, łącząc potężną moc ssania z inteligentnymi funkcjami mopowania i samoczyszczącą stacją dokującą. Czy spełnia tę obietnicę? Zapraszam do materiału. Pierwsze wrażenia i design. Mova P pięćdziesiąt Ultra prezentuje się nowocześnie i elegancko. Jego kompaktowe wymiary, średnica trzydzieści pięć centymetrów, wysokość dziesięć przecinek trzydzieści osiem centymetra, pozwalają na swobodne poruszanie się pod meblami i w trudno dostępnych miejscach. W zestawie znajdziemy solidną stację dokującą, która pełni wiele funkcji, o czym opowiem później. Moc ssania dziewiętnaście tysięcy P A. Jednym z kluczowych atutów Mova P pięćdziesiąt Ultra jest jego imponująca moc ssania wynosząca aż dziewiętnaście tysięcy P A. Dla porównania wiele konkurencyjnych modeli oferuje moc na poziomie ośmiu tysięcy trzynastu tysięcy P A. W praktyce oznacza to, że P pięćdziesiąt Ultra skutecznie zbiera zarówno drobny kurz, jak i większe zanieczyszczenia, takie jak sierść zwierząt czy rozsypane płatki śniadaniowe. Testy na różnych powierzchniach od twardych podłóg po dywany potwierdziły wysoką efektywność odkurzania. Stacja dokująca Centrum Zarządzania Czystością. Stacja dokująca Mova P pięćdziesiąt Ultra to prawdziwe centrum dowodzenia. Wyposażona w worek na kurz o pojemności trzy przecinek dwa litra pozwala na bezobsługową pracę robota przez nawet siedemdziesiąt pięć dni. Co więcej, stacja oferuje automatyczne opróżnianie pojemnika na kurz, mycie mopa gorącą wodą o temperaturze siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, co zapewnia higieniczną czystość. Suszenie mopa gorącym powietrzem czterdzieści pięć stopni, zapobiegające powstawaniu nieprzyjemnych zapachów, automatyczne uzupełnianie wody ze zbiornika o pojemności czterech litrów na czystą wodę i trzy i pół litra na brudną. Opcjonalne dozowanie detergentu, co zwiększa skuteczność mopowania. Dzięki tym funkcjom użytkownik może cieszyć się czystymi podłogami bez konieczności częstej ingerencji w pracę urządzenia. Jeśli chodzi o technologię FlexReach, innowacyjna technologia FlexReach wyróżnia Mova P pięćdziesiąt Ultra na tle konkurencji. Wysuwane na cztery centymetry mop i szczotka boczna pozwalają na dotarcie do trudno dostępnych miejsc, takich jak narożniki czy przestrzenie pod niskimi meblami. W praktyce oznacza to dokładniejsze sprzątanie bez konieczności ręcznego poprawiania. Ochrona dywanów i inteligentne podnoszenie. Mova P pięćdziesiąt Ultra został wyposażony w system ochrony dywanów. Podczas jazdy na dywanach mopy podnoszą się na wysokość dziesięć i pół milimetra, a szczotka boczna na dziesięć milimetrów, co zapobiega ich zamoczeniu. To rozwiązanie sprawdza się doskonale w mieszkaniach z różnorodnymi powierzchniami podłogowymi. Nawigacja i omijanie przeszkód. Robot wykorzystuje zaawansowany system nawigacji, który pozwala na szybkie mapowanie pomieszczeń i precyzyjne planowanie trasy sprzątania. Dzięki temu Mova P pięćdziesiąt Ultra efektywnie omija przeszkody, minimalizując ryzyko utknięcia czy kolizji z meblami. Bateria i czas pracy. Wyposażony w baterię o pojemności pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin godzin Mova P pięćdziesiąt Ultra oferuje imponujący czas pracy. W praktyce pozwala to na sprzątanie dużego mieszkania na jednym ładowaniu. W przypadku wyczerpania baterii robot automatycznie wraca do stacji dokującej, a po naładowaniu kontynuuje sprzątanie od miejsca, w którym przerwał. Aplikacja mobilna i sterowanie głosowe. Sterowanie Mova P pięćdziesiąt Ultra odbywa się za pomocą intuicyjnej aplikacji mobilnej dostępnej na systemy iOS i Android. Aplikacja umożliwia tworzenie harmonogramów sprzątania, wyznaczenie stref zakazanych, monitorowanie postępów w czasie rzeczywistym, dostosowywanie trybów pracy do indywidualnych potrzeb. Dodatkowo Mova P pięćdziesiąt Ultra jest kompatybilny z asystentami głosowymi, takimi jak Amazon Alexa, Google Assistant czy Apple Siri, co pozwala na sterowanie urządzeniem za pomocą komend głosowych. W dniach od dziesiątego do dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązuje promocja, w ramach której można nabyć ten model z dwunastoprocentowym rabatem w cenie trzy tysiące trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Muszę przyznać, że Mova P pięćdziesiąt Ultra naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. I to już od pierwszego uruchomienia. Przede wszystkim komfort użytkowania tego robota to zupełnie inny poziom niż to, z czym miałem do czynienia wcześniej. Wszystko działa bardzo płynnie i intuicyjnie. Instalacja aplikacji zajęła dosłownie chwilę, a cały proces parowania robota z telefonem był bezproblemowy. Jednym z pierwszych rzeczy, które zrobiły na mnie wrażenie, była cisza podczas pracy. Nawet przy wyższych poziomach mocy ssania Mova P pięćdziesiąt Ultra pracuje wyjątkowo cicho, co pozwala spokojnie pracować zdalnie lub po prostu odpoczywać, kiedy on ogarnia mieszkanie. Kolejna rzecz to niesamowita dokładność sprzątania. Mam w domu kilka problematycznych miejsc, jak narożniki, przestrzenie między nogami mebli czy miejsca pod komodą i szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że robot sobie z nimi poradzi, a jednak. Dzięki technologii FlexReach mop i szczotka boczna faktycznie się wysuwają i docierają tam, gdzie inne roboty nie dawały rady. Mopowanie to osobny temat. Nie sądziłem, że robot może aż tak dobrze usuwać uporczywe plamy. Po testach z zachniętym sokiem czy kawą wszystko zniknęło bez konieczności ponownego przyjazdu. Super też, że mop sam się myje gorącą wodą i suszy. Mam pewność, że czyszczę podłogi, a nie rozmazuję brud. No i oczywiście autoopróżnienie oraz stacja dokująca z uzupełnieniem wody to jest absolutny game changer. Wcześniej musiałem regularnie opróżniać pojemnik w robocie, dolewać wodę, myć mopy ręcznie. Teraz wszystko dzieje się samo, to naprawdę oszczędza czas i nerwy. Zaletą, której nie da się przecenić, jest też inteligentna nawigacja. Mova dokładnie mapuje pomieszczenia, nie uderza w meble, świetnie radzi sobie z progami, nigdy się nie zawiesił ani nie zgubił. Doceniam też funkcję automatycznego podnoszenia mopów na dywanach. Dywany pozostają suche i czyste, a robot płynnie przechodzi między powierzchniami. Podsumowując, korzystanie z Mova P pięćdziesiąt Ultra to przyjemność i ogromna wygoda. Za tę cenę, zwłaszcza w promocji, to naprawdę świetna inwestycja. Uważam, że to urządzenie łączy design, technologię i praktyczność w jednym. To sprzęt, który spełnia swoje obietnice i robi to z klasą. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia i doświadczenia z Mova P pięćdziesiąt Ultra.
Jak dla mnie to naprawdę kawał świetnego sprzętu, który potrafi odciążyć w codziennych obowiązkach i zostawić więcej czasu na to, co naprawdę ważne. A teraz jestem bardzo ciekawy, co Wy o tym myślicie. Czy chcielibyście zainwestować w takiego robota, a może używacie innego modelu i macie swoje typy? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam Wasze opinie i doświadczenia. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie, postaram się odpowiedzieć na wszystko, co tylko mogę. Jeśli materiał był pomocny, zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych recenzji i testów. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach.